Siemano, ja jestem Kamil i witam Was na kanale Wzorowa Matematyka. Dzisiaj zajmujemy się przystawaniem trójkątów. Bardzo ważny temat, który Wam się naprawdę przyda w licznej ilości zadań, szczególnie właśnie z geometrii. Będzie trzeba dużo podobieństw zauważyć, właśnie dużo przystawań. Podobieństwa w sumie będą w następnym odcinku, ale jest to dosyć całkiem podobna rzecz, więc no oczywiście musimy się tutaj skupić i co, jak odcinek się spodoba, to oczywiście ta łapa w górę, subskrypcja tam na dole na kanale. Gorąco zapraszam tak samo do tego, żebyście wbili na mego Instagramka, który się o tutaj wyświetla właśnie animacja i my powoli będziemy mogli przechodzić już do zagadnień teoretycznych. Ok, także zacznijmy od tego, kiedy te trójkąty są w ogóle przystające. Także dwa trójkąty nazwiemy trójkątami przystającymi wtedy i tylko wtedy, gdy boki i kąty jednego trójkąta są równe odpowiednim bokom i kątom drugiego trójkąta. Ok, czyli wszystkie boki i wszystkie kąty w tych obu dwóch trójkątach muszą być takie same. Czyli w skrócie te trójkąty są takie same, tylko mogą być na przykład na innej płaszczyźnie narysowane. W sensie chodzi o to, że mogą być przekrzywione, że jeden będzie narysowany w ten sposób trójkąt prostokątny, a drugi po prostu jakbyśmy go obrócili, nie wiem, o 90 stopni chociażby. I to są właśnie trójkąty przystające, jeśli mają takie same boki i takie same kąty. No, są też cechy przystawania w ogóle trójkątów, są chyba trzy takie cechy, jeśli się nie mylę. Dokładnie, są trzy takie cechy i właśnie podam te twierdzenia i warto zwrócić na to uwagę, bo to serio się bardzo często przydaje i na podstawie tego będziemy mogli określić, czy te trójkąty są przystające, czy nie, nie mając dosłownie wszystkich danych, więc to jest serio spoko. I tak, pierwsza cecha przystawania trójkątów i nosi ona nazwę bok, bok, bok. Oznacza to w skrócie, że jeżeli długości trzech boków w jednym trójkącie są odpowiednio równe długością trzech boków w drugim trójkącie, to te trójkąty są przystające. Ok, czyli jeśli właśnie w jednym trójkącie trzy boki są równe trzem bokom w drugim trójkącie, to te trójkąty są przystające. Super. Dwa. Cecha przystawania trójkątów bok, kąt, bok. Zapisujemy w skrócie jako BKB, no nie? Jeżeli dwa boki i kąt między tymi bokami w jednym trójkącie są równe odpowiednio dwóm bokom i kątowi między tymi bokami w drugim trójkącie, to te trójkąty są przystające. Ok, czyli tutaj już nie tylko same boki są równe, tylko wystarczy dwa boki i jeden kąt, który jest zawarty między tymi bokami, będą odpowiednio równe tak samo jak w drugim trójkącie i te trójkąty też będą przystające. To jest spoko cecha. No i jest jeszcze trzecia cecha, kąt, bok, kąt. I chodzi w niej o to, że jeżeli bok i dwa przyległe do niego kąty w jednym trójkącie są odpowiednio równe bokowi i dwóm przyległym do niego kątom w drugim trójkącie, to te trójkąty również są przystające. No i co? No i to z cech przystawania to jest tyle, ale mam jeszcze jedno twierdzenie też, o którym naprawdę warto wspomnieć, że jeżeli przeciwprostokątna i przyprostokątna jednego trójkąta prostokątnego równają się odpowiednio przeciwprostokątnej i przyprostokątnej drugiego trójkąta prostokątnego, to te trójkąty są przystające. To jest logiczne i w sumie wynika tak samo z twierdzenia Pitagorasa, no nie? Ale też warto o tym wiedzieć, to było tylko odniesienie właśnie do trójkąta prostokątnego. No, także to byłaby już cała teoria w tym odcinku, a my możemy iść do naszych zadań. Super. Także o co chodzi w tym zadaniu?
W trójkątach ABC oraz A1, B1, C1 poprowadzono dwusieczne BD i B1, D1. Wykaż, że jeśli BC równa się B1, C1, kąt B jest równy kątowi B1 oraz BD jest równe B1, D1, to trójkąt ABC jest przystający do trójkąta A1, B1, C1. Te trzy, w sensie jak macie równa się tylko że z trzema kreskami poziomymi, no to to znaczy, że te trójkąty są przystające. I to właśnie mamy wykazać. Ja wypisałem już tutaj założenia i porysowałem nasze oba rysunki. I tak, w jaki sposób to wykażemy? Widzimy przede wszystkim, że kąt B jest równy kątowi B1, nazwałem ten kąt beta. W sumie mogę napisać to do założeń, że to się równa becie. Widzimy tak samo, że BC jest równe B1C1. No nie? BC, czyli to, nazwijmy ten bok chociażby może bokiem B, jest równy B1C1. Skoro te boki są równe, to tak samo nazwijmy, że to jest B po prostu. I widzimy też, że BD równa się B1D1. No i możemy to nazwać D i tutaj na tym rysunku tak samo nazwiemy to D. Ok, czyli nazwijmy to D. I teraz z kolei skorzystamy z cechy kąt bok kąt. Mówiła ona o tym, że jeśli dwa boki oraz kąt zawarty między nimi w dwóch trójkątach są identyczne, to te trójkąty są przystające. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że korzystając z cechy kąt bok kąt, udowodniliśmy, że jest to prawda i że nasza teza tutaj jest poprawna. Czyli napiszmy, że to był dowód w ogóle, że A, B, C jest przystający do trójkąta A1, B1, C1. Także zadanie bardziej teoretyczne, które w sumie wymagało narysowania, dobrego narysowania przede wszystkim, wypisania danych i zauważenia czegoś. No i w skrócie właśnie na tym polega cały ten temat z przystawaniem trójkątów, że tutaj musimy umieć odczytywać rzeczy z rysunku, umieć zauważyć rzeczy na rysunku i umieć rysować. I wtedy wszystko wychodzi naprawdę, naprawdę spoko. No także chodźmy do kolejnego zdania. Ok, drugie zdanie przed nami i co tutaj należy zrobić? W trójkącie równobocznym o boku A przedłużono bok AC poza punkt A o odcinek AA1. AA1 równa się 1, bok AB poza punkt B o odcinek BB1, gdzie BB1 równa się 1 oraz bok BC poza punkt C o odcinek CC1, gdzie CC1 równa się 1. Udowodnij, że trójkąt A1, B1, C1 jest równoboczny. Dobra, ja już założenia wypisałem, rysunek tutaj również naszkicowałem. Rysunek prezentuje się następująco. Przerywaną linią w sumie narysowaliśmy ten drugi trójkąt, który powstał z przedłużeń tych boków o AA1. No i tak, teraz musimy udowodnić, że ten trójkąt jest trójkątem równobocznym. Tak samo. Dokładnie, czyli w jaki sposób to udowodnimy? No skorzystamy tutaj po raz kolejny z cech przystawania i skorzystajmy najpierw może z tego, albo nawet tutaj nie korzystajmy, tylko zauważmy po prostu, że kąty A, A1, B1, no nie, To jest ten kąt tutaj, to jest ten kąt tutaj. Są równe kątom B, B1, C1 i to się tak samo równa kątowi C, C1, A. Dokładnie. A1 w zasadzie. Dokładnie. No i widzimy, że te kąty są sobie równe. No potrafimy to odczytać z rysunku, czyli widzimy, że to jest równe temu i to tak samo jest równe temu. Dobra, super. No i właśnie w taki sposób to się prezentuje, więc skoro widzimy, że kąty już są równe i widzimy tak samo, że odcinki AA1, BB1 oraz CC1 z założeń też są równe, to musimy jeszcze znaleźć albo jeden kąt, albo jeden bok, który tak samo będzie sobie równy, w sensie, że wszystkie te boki będą sobie równe, żeby skorzystać z cechy tutaj przystawania albo kąt, bok, kąt, albo bok, kąt, bok. W naszym wypadku, jako że mamy już tutaj podane trzy boki, które są sobie równe i mamy podane kąty, które też są sobie równe, wydaje mi się, że łatwiej będzie znaleźć kolejną parę, w sumie nawet parę, kolejne trio boków, które również są sobie równe. No a nie ciężko się domyślić, że tymi równymi bokami po raz kolejny będą boki A1, B1, B1, C1 oraz C1, A1. No dlatego, że widzimy, że wszystkie zostały przedłużone o 1, trójkąt był równoboczny, więc zostały przedłużone o ten sam kąt tak naprawdę. No i widzimy po prostu, że długości tych boków są po raz kolejny sobie równe. Więc ja to również wypiszę, czyli A1, B1 jest równe B1, C1 jest równe C1, A1, dokładnie. Czyli mamy kolejną już tutaj cechę. Czyli widzimy, że trójkąt A1, B1, C1 jest przystający do trójkąta ABC na mocy cechy bok, kąt, bok. Po prostu dwa boki są równe oraz kąt zawarty między tymi bokami tak samo jest równy, więc w sensie kąty zawarte między tymi bokami są równe i boki są tak samo równe. No, więc chodźmy już do ostatniego zdania. No i właściwie to na tym polega to całe przystawanie, więc zadania są dosyć krótkie, trzeba tylko umieć rysować i czytać, nic więcej, naprawdę. Dobra, kolejne zdanie. Na boku AB, BC i CA trójkąta równobocznego ABC zaznaczono odpowiednio punkty E, F oraz D, także AE równa się BF równa się CD równa się 1/3 AB. Wykaż, że trójkąt EFD jest równoboczny oraz że boki tego trójkąta są prostopadłe do boków trójkąta ABC. Ja już tutaj porobiłem rysunki, wypisałem właśnie założenia, twierdzenie, w sensie twierdzenie, tezę. Mamy wykazać, że EFD jest równoboczny, no i że w sumie też ramiona padają pod kątem prostopadłym, czyli w sensie pod kątem prostym do ramion tego trójkąta ABC. No i w jaki sposób udowodnić, że trójkąt jest równoboczny? No bo od tego po prostu zaczniemy. Zauważmy na samym wstępie, że trójkąt AED, no nie, czyli ten tutaj, który jest, on jest z kolei przystający do trójkąta do trójkąta EBF, a ten trójkąt jest tak samo przystający do trójkąta CDF. No i co to z kolei tutaj oznacza? One są przystające oczywiście na mocy własności bok, kąt, bok, w sensie na mocy przystawania, twierdzenia bok, kąt, bok, dlatego że widzimy, że oba w sensie, że wszystkie trzymają tutaj bok 1/3 A, tutaj mają 2/3 A oraz kąt zawarty między tymi bokami jest równy 60 stopni, ponieważ trójkąt ABC jest trójkątem równobocznym. Ok, więc skoro już to widzimy, to z tego wynika, że skoro te trójkąty są przystające, czyli są takie same, mają kąty równych miar oraz mają boki równych długości, to widzimy z tego, że boki są równych długości. No właśnie, czyli DE równa się EF równa się DF. Zgadzamy się? Zgadzamy się. A skoro te boki są równych długości, to znaczy, że ten trójkąt, który znajduje się w środku, tutaj właśnie, jest trójkątem równobocznym. Więc napiszmy sobie, że trójkąt EFD jest równoboczny. A żeby udowodnić, że boki tego trójkąta równobocznego wpisanego padają pod kątem 90 stopni na te ramiona trójkąta tego dużego równobocznego, to musimy tutaj zauważyć ciekawą rzecz. Zdaję sobie z tego sprawę, że u mnie na rysunku tego nie widać, dlatego że specjalnie tak chciałem, żeby tego nie widać, żeby bardziej po prostu obliczenia albo twierdzenia to udowodniły. Więc tak, co musimy tutaj zrobić? Naszkicujmy sobie trzeci punkt, no nie? Punkt będzie się nazywał, nie wiem, jest A, B, C, D, E, F, no to może się nazywać chociażby ten punkt tutaj G, czyli kolejna literka po prostu alfabetu. Połączmy sobie teraz punkty D z G, no nie? Ten punkt G narysowałem w odległości 1/3 A, czyli EG jest równe 1/3 A i GB też jest równe 1/3 A. Czyli w sumie to napiszmy sobie jedną rzecz, którą warto tutaj zauważyć, czyli punkt, czyli odległość AG, no nie, jest równa AE dodać EG, czyli jest równa 1/3 A dodać 1/3 A, czyli jest równa 2/3 A. Zgadzamy się? Myślę, że się zgadzamy. A skoro cała ta odległość, która jest właśnie tutaj, jest równa 2/3 A, to jest 2/3 A i widzimy też, że to też jest 2/3 A, no bo tak było na samym początku. I widzimy również, że kąt zawarty między właśnie tymi odległościami jest równy 60 stopni, czyli ten kąt jest podany w zasadzie jest równy 60 stopni. A skoro dwie odległości są takie same, to widzimy, że trójkąt jest równoramienny, prawda? No prawda, jeśli dwie odległości, jeśli dwa ramiona są takie same, to trójkąt jest równoramienny, ale jeśli kąt między tymi ramionami jest równy 60 stopni i ramiona są tej samej długości, to znaczy, że trójkąt ten jest trójkątem równobocznym. Więc trójkąt AGD, trójkąt AGD D będzie trójkątem równobocznym. Równoboczny. Ok, więc skoro jest to trójkąt równoboczny, to widzimy, że w trójkącie równobocznym odcinek łączący wierzchołek łączy ten wierzchołek ze środkiem boku, na który pada. I w trójkącie równobocznym jest to wysokość, a wysokość jest zawsze skierowana do podstawy pod kątem 90 stopni. Więc widzimy, że odcinek DE zarówno po jednej stronie ma 1/3 A, jak i po drugiej stronie EG też jest równe 1/3 A, więc pada dosłownie na środek przeciwległego boku. No i skoro odcinek łączący wierzchołek łączy go ze środkiem przeciwległego boku, to znaczy, że tu powinien być kąt prosty, czyli 90 stopni. A skoro widzimy tutaj z tego, co napisałem wyżej, że te wszystkie trójkąty są przystające, to już udowodniliśmy, że we wszystkich te ramiona mniejszego trójkąta DEF będą padały pod kątem 90 stopni do ramion trójkąta ABC, czyli tego większego trójkąta równobocznego. No dokładnie, no i to by było właśnie na tyle, także ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się za niedługo już w podobieństwie trójkątów, także co, jak Wam się spodobało, to łapa w górę, subskrypcja tam na dole na kanale, wbijajcie oczywiście na mojego Instagramka, no i zapraszam Was już za kilka dni na odcinek z tego podobieństwa trójkątów. To będzie bardzo podobne jak przystawanie, tylko troszkę bardziej rozbudowane. Także co, faktycznie widzimy się już za te kilka dni. Ja lecę i siemano.